Cześć wszystkim. W dzisiejszym <clears throat> odcinku podamy sobie antybiotyk kurczętom, ponieważ niektóre chodzą takie osowiałe. Zakupiłem antybiotyk dla nich 5 ml. Kosztowało to 5 zł. Dodaje się to do wody. Mam tu już przygotowane. Na 1 litr 1 ml wody. Tak to wygląda. Więc teraz jeszcze przed tym, co będę robił, zapiszemy sobie następną osobę. U mnie pada już trzeci dzień z rzędu, ale przejdźmy, zapiszemy sobie następną osobę. Bierę marker, a następną osobą jest hodowca Bartosz. Jest zapisane, więc gratuluję. No a my przejdźmy teraz do podawania antybiotyku, więc widzimy się za chwilkę. Mam już tu przygotowaną wodę, więc teraz nalejemy sobie. Jest tu bodajże w takim poidle 2 litry. Chyba tak. Więc wstrzykujemy 2 ml wody, antybiotyku. Nie wiem, czy to będzie widać. Wstrzykniemy 2 ml.
No i ok. Teraz pozostaje to zakręcić i podać kurczętom. Ja sobie to przygotuję, jeszcze przemieszam. Zaraz się widzimy. Mamy już gotowe, więc podamy sobie teraz to kurczętom. Podłożę im to tu na taką cegłę, żeby nie zabrudziły. Niech sobie piją. Tak to wygląda. Jak mogliście zobaczyć, przemalowałem również tu stajnię. Spryskałem dezosanem na piórojady. No i tak to wygląda. Dobra, jeżeli Wam się spodobał filmik, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.